Cześć, ja jestem Marta, a w dzisiejszym odcinku, uwaga, uwaga, dzisiaj pokażę Wam, jak narysować takie usta, ale na postaci, ponieważ tutaj Wam się ten filmik wyświetla. Tutaj właśnie Wam pokazywałam, jak takie usta zrobić, ale teraz Wam pokażę, jak takie usta zrobić na postaci, ponieważ tutaj macie komentarz i tutaj mnie Julia poprosiła, żebym takie usta narysowała na postaci, więc oczywiście nie ma sprawy, już to narysuję.
Cześć! Ja jestem Julia i dzisiaj rysować usta na coś postaci. Jeżeli tak, to filmik stworzony idealnie dla Ciebie, bo pokażę Ci bardzo prosty sposób, tak więc zobacz.
Chciałam tylko bardzo podziękować Julii, że mi pisze takie miłe komentarze, naprawdę jest ich dużo, pod większością shortsami mam od niej miłe komentarze, więc bardzo dziękuję.
Na samym początku rysuję duży kontur ust. Teraz dodaję środek ust, który trochę wygląda jak schodzący liść, ale nie przejmujmy się tym.
Jak to oglądasz, to też możesz mi coś napisać, Julia, miłego i ogólnie wszyscy możecie mi coś miłego napisać, a ja Wam dziękuję bardzo za tyle łapek w górę i wyświetleń pod moimi odcinkami.
Czasem nawet rysuję dwie kreski, jedną na dole, drugą na górze.
No i myślę, że możemy zaczynać.
Dodaję jeszcze szpary i
Ogólnie też Julia miała dobry pomysł, znaczy dobry pomysł na odcinek, kreatywna jest, bo ja jeszcze nie rysowałam osoby z takimi otwartymi ustami, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie, nie wiem w ogóle, czy to dobrze wyjdzie, ale zobaczymy, spróbujemy, wiecie, trzeba nowych rzeczy w życiu próbować.
wierszy. No i wszystko pokazujemy ładnie, różowe i dodaję jeszcze rozbłysk światła w Pierwszy różowy i teraz czarne. No i tak to się prezentuje jako efekt końcowy. Tak więc dziękuję w komentarzach, co Wam się spodobało.
Tutaj przed chwilą, zanim zaczęłam nagrywać, spróbowałam zrobić taki szkic dla Was, żeby Wam mniej więcej pokazać i żeby też sobie móc zobaczyć tutaj właśnie, ja nie wiem, nie było w tym komentarzu sprecyzowane, czy ma to być portret, czy ma to być cała postać, ale jednak postarałam się zrobić portret, bo jak będzie cała postać, jakbym narysowała całą postać, to by te usta były, wiecie, takie malutkie, by nic nie było zbytnio widać, więc już zacznę rysować oczywiście portret.
Pa!
Tutaj was mam trochę kamerkę, trochę przybliżę. Okej, rysujemy na początek szyję. Portret jest ogólnie łatwy do narysowania, więc tutaj możecie trochę w przyspieszeniu niedużym zobaczyć, jak ja to rysuję. Musiałam ten rysunek trochę poprawić, bo wyszedł mi koszmarnie. Dobra, teraz może wiecie, zrobię sobie jakieś włosy, chociaż to nie jest najważniejsze, tylko ta usta, no ale jak już ta postać, to postać.
Ok, teraz czas na twarz. Tutaj oczywiście narysuję sobie brwi. Nieważne, jakby może trochę kiepsko mi to wychodzi. Wytłumaczcie mi ludzie, jak to jest, że tu mi wyszła piękna brew, a tu już nie. Nieważne, trzeba to poprawić. Powiem tyle. Nie jest idealnie, ale jest w miarę spoko. Teraz reszta tutaj ciała, reszta twarzy znaczy i oczy właśnie sobie, i usta sobie zostawiam. Jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób narysować mam takie oczy, to możecie obejrzeć mój pierwszy odcinek. Chociaż myślę, że teraz jakbym mogła, to bym jednak ten pierwszy odcinek zmieniła, bo teraz jeszcze lepiej chyba te oczy rysuję, ale no tam w miarę wytłumaczyłam i też tego, co wytłumaczyłam, się trzymam, tylko teraz mi to lepiej wychodzi. No może teraz, no nie no dobra, może jednak nie tak dobrze, bo taka jakby różnica, nie? Mamy już to zrobione, nie chciałam was tym zanudzać, no ale teraz najważniejsza część, czyli usta. W tym filmiku wszystko dobrze pokazywałam, więc no. <laughs> O nic, to... Co to jest? Kochani, powie mi ktoś, co to jest? <laughs> Dobra, muszę to, kochani, ewidentnie poprawić, bo ja naprawdę nie wiem, co to jest. Tak mi wyszło za drugim razem. A tak to u mnie wyszło za trzecim razem. Chyba najlepiej, już chyba nie będę tego tutaj zmazywać i poprawiać. Teraz rysujemy oczywiście, jak ja to powiedziałam w tym filmie, środek ust. Chociaż nie wiedziałam, jak inaczej to nazwać, więc dobra. To wygląda tutaj, jakby ktoś miał jakiś, wiecie, aparat na zębach. Czy coś takiego. Dobra, teraz zęby. Tutaj jeszcze szpary między zębami. Ja tam wszystko dobrze wytłumaczyłam, więc możecie tego shortsa obejrzeć. No i język trochę za duży mi wyszedł, ale tutaj tak będzie czarny kolor, więc spoko. Tak to wygląda. No, na razie myślę, że okej. Jeszcze tutaj tylko bym chciała narysować takie, o, coś takiego, żeby było widać, że się uśmiecha. No i możemy już kolorować. Jeszcze tutaj może poprawię tego warkocza, ale dobra. Więc kolorujemy twarz oczywiście na kremowo.
Ja już to pomalowałam i pokolorowałam i wyszła taka niebieska dziewczyna, ale słuchajcie, nie wiem w ogóle, skąd są te plamy. Ja jej, kochani, nie zrobiłam, więc nie wiem, skąd one są, ale nie myślę, że to jest jakoś specjalnie czy coś, tutaj nad głową też jest. Dobra, no to rysujemy usta, bo głównie tutaj chodzi o usta. Możemy tutaj sobie, kochani, wziąć cokolwiek tylko chcemy, inaczej jakikolwiek oczywiście kolor. Mam to na myśli, więc ja sobie wezmę taki żółty, cytrynowy, bo ogólnie to jest cienkopis. Nie mam cienkopisu, chyba że mam gdzieś, wiecie, gdzieś tam w piórniku dalej różowego. Chociaż nie, już go widzę w sumie. No to jednak mam, ale on chyba tak kiepsko pisze. Nie no, pisze. To będzie cytrynowo-różowy. No i właśnie teraz na tych ustach się skupimy, chociaż nie, no to kiepsko piszę, to jednak będzie więcej tutaj cytrynowego. Ale takie połączenie ogólnie super wygląda, takie wiecie, jaskrawe kolory różowy i żółtym. Spoko wyglądają. Ten cienkopis serio mi pisze kiepsko, ale wiecie, żeby to jakoś w miarę wyglądało, zrobię kilka takich miejsc, żeby tutaj można było sobie no, porysować trochę, powiedzmy, porysować. Dobra, nieważne. Anyway. Lecimy sobie. W ogóle lecimy. Nieważne, nie słuchajcie mnie, tylko patrzcie, <laughs> co ja robię. Dobra, teraz czarna kredka. I tutaj rysujemy, ogólnie u mnie to jest brązowa kredka, bo nie mam, wiecie, takiej idealnie czarnej, ale No jakby może mam, ale wiecie, nie chce mi się szukać, zwłaszcza że mnie trochę boli głowa. Dobra. Tak będzie ok. Teraz język. Znowu sobie może wezmę ten tutaj jaskrawy kolor. Języki akurat nie są takie jaskrawe, ale no, może się od szminki pobrudził i tak to chyba wygląda. Myślę, że już skończone. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, czemu są tutaj te dziwne plamy. No cóż, no. Przybliżę trochę, żeby to jakoś wyglądało normalnie. O, jeżeli Wam się filmik podobał, tutaj jeszcze sobie dam zakreślać, żeby to jakoś, o. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. No i jeszcze raz bardzo chciałam podziękować użytkownikowi Julia, tutaj takiej macie nazwę, więc no, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, za wszystkie wyświetlenia, wszystkie oczywiście pozytywne komentarze, mam tylko pozytywne. No i to, kochani, do zobaczenia już niebawem, pa pa! Hejka kochani, witam się z Wami, jeszcze tak na chwilę tutaj przyszłam. Już właśnie montuję film i jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć ważnej informacji, ponieważ jeżeli chcecie, to możecie pisać jakieś teraz w komentarzach pytania, jakieś właśnie dotyczące rysowania, czy tam mojego kanału, więc możecie pisać.